Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach z V W Passatem B siedem. Passat B siedem zdołał naprawić większość niedociągnięć swoich poprzedników, dlatego charakteryzuje się dobrą niezawodnością. Zwiększona awaryjność występuje zazwyczaj po dwieście tysięcy kilometrów, oczywiście zakładając, że pojazd jest regularnie używany i prawidłowo serwisowany. Kupując Passata B siedem, należy zwrócić uwagę na rzeczywisty przebieg, zwłaszcza gdy Passat B siedem jest importowany. Chociaż pojazd wygląda jak nowy, w rzeczywistości może mieć ponad dwieście tysięcy kilometrów, co oznacza znaczne koszty i zwiększone ryzyko wystąpienia różnych problemów. Jeśli historia serwisowa nie jest dostępna w momencie zakupu, należy zachować szczególną ostrożność przy pojeździe i nie wolno nam ufać pozornie niskiemu przebiegowi na desce rozdzielczej. Czasami V W Passat B siedem może mieć problemy z czujnikami parkowania, klimatyzacją, elektrycznie regulowanymi fotelami, szybami lub oryginalnym systemem nawigacji, awaria ekranu. Jeśli chodzi o korozję, pojazd jest dobrze zabezpieczony, a słabymi punktami są jedynie krawędzie tylnych drzwi wersji Caravan, gdzie czasami pojawia się rdza powierzchniowa. W przypadku pojazdów o większym przebiegu, zwykle ponad dwieście tysięcy kilometrów, występuje luz w tylnych blokach mocnych osi przedniej, co przekłada się na zwiększony hałas podczas jazdy po nierównościach i czas pogorszenia właściwości jezdnych. Dźwięk uderzenia podczas pokonywania nierówności jest spowodowany luzem w stabilizatorach. Gdy T S I jest silnikiem, po przejechaniu, ok, sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, często występują problemy z nadmiernym rozciągnięciem łańcucha rozrządu. Problem jest wykrywany przez szczególnie głośny rozruch przez kilka sekund. Zwykle gdy silnik jest zimny, na przykład po nocy postoju, ale czasami łańcuch grzechocze nawet przy ciepłym silniku. Problemy z mechanizmem rozrządu są wykrywane przez migającą żółtą, pomarańczową kontrolkę silnika, ponieważ z powodu rozciągniętego łańcucha elektronika sterująca silnikiem zauważa przesunięcie między synchronizacją wału rozrządu a wału korbowego. W zależności od silnika problemem jest ciągnięty łańcuch lub złe funkcjonowanie napinaczy łańcucha. Problemu napinacza łańcucha nie należy ignorować i należy go wymienić na nowy, w przeciwnym razie istnieje ryzyko przeskoczenia łańcucha, co jest znacznie większym problemem. Należy wymienić cały zestaw rozrządu, to jest łańcuch, napinacze hydrauliczne, zębatki. Problem dotyczy pojazdów wyprodukowanych przed połową dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to modyfikowano mechanizm łańcucha napędowego. Problem rozwodu został już rozwiązany w wielu pojazdach w okresie gwarancyjnym. W niektórych pojazdach z niskim przebiegiem lepiej jest profilaktycznie wymienić mechanizm napędowy, zaleca się co najmniej sto kilometrów. Sześciocylindrowy zero zero W S I ma również problemy z głośnym łańcuchem napędowym, rozwiązaniem jest wymiana mechanizmu łańcuchowego. Silniki T S I czasami, zwłaszcza pierwsze modele, mają problem z niesprawnym regulatorem ciśnienia paliwa lub pompą wysokiego ciśnienia. Objawami są szarpnięcia podczas jazdy, gaśnięcie pojazdu. Czasami problem leży w jednostce sterującej, którą trzeba przeprogramować, czasami wymienia się. Przy większych przebiegach występuje awaria sondy lambda lub awaria wtryskiwacza, co zwykle objawia się zapaleniem kontrolki awarii silnika, zwiększonym zużyciem paliwa lub awarią. W przypadku pierwszego cztery T S I Twin Charger występuje problem z silnikiem zawierającym sprzęgło elektromagnetyczne do jednoczesnego podłączenia sprężarki i pompy wody. Oprócz wycieku płynu chłodzącego zdarza się czasami, że urządzenie nie łączy sprężarki, co prowadzi do utraty mocy. Mogą występować problemy z pękniętymi tłokami lub nadmiernym zużyciem oleju, gdzie jedynym rozwiązaniem jest wymiana tłoków, łączników i korbowodów. Przyczyną pękniętych tłoków jest spalanie detonacyjne silnika, a tym samym podwyższona temperatura w cylindrach. Producent z czasem zmienił oprogramowanie jednostki sterującej, dzięki czemu przyczyny problemu spalania detonacyjnego zostały zredukowane. W przypadku niejasnej historii serwisowej należy upewnić się, że oprogramowanie jednostki sterującej zostało zmodyfikowane. W przypadku silników T S I, ale także innych, może wystąpić wyciek oleju w separatorze odpowietrzania skrzyni korbowej, co prowadzi do zwiększonego zużycia oleju silnikowego. Częściej nadmierne zużycie oleju jest spowodowane nieprawidłowo ukształtowanymi i wymiarowanymi tłokami i pierścieniami tłokowymi w przypadku silników pierwsze osiem T S I, drugie zero T S I, E A osiemset osiemdziesiąt osiem. Jedynym rozwiązaniem jest wymiana tłoków, pierścieni tłokowych i wałków rozrządu. Zmiana nastąpiła w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku, kiedy producent zmodyfikował grupę tłoków, co w dużej mierze wyeliminowało częste problemy nadmiernego zużycia oleju. W silnikach T S I dochodzi do zużycia mechanizmu zmiennych faz rozrządu na skutek bardzo długich okresów między wymianami oleju, czego skutkiem jest wyświetlenie komunikatu o błędzie, zapalenie się kontrolki silnika lub zmniejszenie mocy silnika, głośna i nierówna praca silnika. W przypadku silników T S I, F S I, wzrost produkcji sadzy może być konsekwencją recyrkulacji dużej ilości spalin, ale także samej zasady bezpośredniego wtrysku. Efektem jest stopniowy spadek mocy silnika, gorsza praca i utrata mocy silnika, a także ryzyko przegrzania zaworów. Sadza również szybko degraduje olej, co wraz z długimi okresami wymiany oleju przyczynia się do szybszego zużycia silnika, cylindrów, tłoków, mechanizmu zaworowego i jego podzespołów, turbosprężarki. Dlatego zaleca się wymianę oleju maksymalnie do piętnastu tysięcy kilometrów, jednego na rok, przy bardziej wymagającym użytkowaniu pojazdu, oczywiście przy mniejszym przebiegu. Jakość paliwa. Od czasu do czasu dolewaj benzyny o większej liczbie oktanowej, min.
dziewięćdziesiąt osiem, to jest dodawaj regularnie dodatki do benzyny, przynajmniej raz na od trzech do pięciu tysięcy kilometrów. Jeśli zaniedba się konserwację lub serwisowanie, wymianę oleju, powyżej piętnastu tysięcy kilometrów, sadza hydraulicznych popychaczy zatyka się. Problem ten stopniowo objawia się spadkiem mocy silnika, nierównomierną pracą na biegu jałowym, późniejszą utratą mocy silnika, przepalonymi zaworami, zużyciem wałków rozrządu i zwiększonym zużyciem oleju. Wydłużanie okresów serwisowania lub stosowanie nieodpowiedniego oleju stopniowo prowadzi do nadmiernego zużycia mechanizmu łańcucha napędowego, szybszego holowania i zwiększonego hałasu łańcucha rozrządu, silniki z napędem łańcuchowym. Oprócz częstszych wymian oleju, co piętnaście tysięcy kilometrów, zaleca się wyjęcie skrzyni korbowej i wyczyszczenie sita pompy oleju po sto tysięcy kilometrów. Zatkanie sita sadzy powoduje spadek ciśnienia w obwodzie smarowania, co negatywnie wpływa na żywotność hydraulicznych popychaczy zaworów, turbosprężarek lub mechanizmu napędowego silnika. Rzadkie awarie cewek zapłonowych, skutkujące nierównomierną pracą silnika, pracą na mniejszej liczbie cylindrów. Awaria cewki jest zwykle spowodowana długim okresem wymiany świec zapłonowych, dlatego zaleca się wymianę świec zapłonowych po około sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. W przypadku silników pierwszego sześciu T D I i drugiego zero T D I czasami występuje problem z nieszczelnością zaworu E G R, często w temperaturach zimowych, szczególnie w przypadku pojazdów, które często pokonują krótsze trasy. Woda chłodząca dostaje się do dolotu, co prowadzi do stopniowej utraty płynu chłodzącego. Utrata płynu chłodzącego może być spowodowana nieszczelnością pompy wodnej, którą zaleca się wymienić wraz z kolektorem, co oszczędza pracę i zapobiega niepotrzebnym problemom. Z powodu częstej jazdy na krótszych dystansach występuje problem z zaworem E G R, silnik traci moc, szarpie lub przełącza się w tryb awaryjny wraz z zapłonem kontrolki awarii silnika. W przypadku silnika pierwszego sześciu D A czasami zapala się kontrolka, silnik gaśnie, obroty silnika wahają się lub mamy trudniejszy rozruch silnika. Powodem jest zazwyczaj nieprawidłowa informacja czujnika przepływu masy powietrza, co skutkuje jego wymianą. Często jednak nie ma problemów, a powodem może być niewłaściwy filtr powietrza, najlepiej wymienić oryginalny, lub wada czujnika temperatury. W przypadku silników T D I o wielu kilometrach należy wziąć pod uwagę ryzyko problemu pływającego koła zamachowego, odzwierciedlającego hałas i nadmierne obroty biegu jałowego, wyższy hałas przyspieszenia przy niższych prędkościach obrotowych silnika. Większy przebieg niesie również ryzyko przeciążenia turbosprężarki, co skutkuje zwiększonym zużyciem oleju, poborem oleju, zmniejszoną, zmienną mocą. Kontrola ciśnienia doładowania turbosprężarki może również stanowić problem, powodując zmniejszoną moc, drgania, a czasami przełączenie w tryb bezpieczeństwa.
Przy większym przebiegu i zużytych wtryskiwaczach może być problem. Nadmierne zużycie lub awaria wtryskiwacza może być również spowodowana stosowaniem paliw o niższej jakości, dlatego zaleca się od czasu do czasu dodawanie wysokiej jakości oleju napędowego. Wtryskiwacze są bardziej wrażliwe, szczególnie w silnikach pierwsze sześć D A Continental. Nadmierny wtrysk wtryskiwaczy powoduje cięższe zimne rozruchy, nierównomierną pracę lub niższą moc silnika. Słabe paliwo jest również przyczyną zablokowania zaworu sterującego w układzie Common Rail, objawy są podobne do tych w przypadku zepsutych wtryskiwaczy. Problemy z filtrami D P F występują zazwyczaj tylko przy większych przebiegach, zwykle ponad dwieście tysięcy kilometrów, a jeśli zdarzają się sporadycznie, to zazwyczaj są wynikiem dłuższych podróży na krótszych trasach, gdy regeneracja jest niewystarczająca. Regeneracja jest rzadsza, a filtr zapycha się szybciej. Oczywiście sam silnik, a zwłaszcza układ wtryskowy, E G R, turbina, głowice cylindrów, zawory i zużycie tłoka, cylindra, również wpływają na żywotność filtra D P F. Czasami może również zepsuć się czujnik ciśnienia spalin, temperatury, filtra D P F. Problemy z systemem filtra D P F są zazwyczaj zgłaszane za pomocą wskaźnika świetlnego, przełączającego silnik w tryb bezpieczeństwa. Zbliżający się koniec filtra D P F jest zwykle zgłaszany przez zwiększoną częstotliwość regeneracji z niewielkim wzrostem średniego zużycia. W przypadku skrzyni biegów D S G zaleca się monitorowanie okresów wymiany oleju co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. W przeciwnym razie zawory hydrauliczne będą się stopniowo zapychać i pojawią się problemy ze zmianą biegów lub skrzynia biegów będzie niesprawna. Skrzynie biegów D S G zawsze wymagają wyłącznie oryginalnego oleju określonego przez producenta, bez wymiany. Elektronika sterująca, mechatronika może działać nieprawidłowo. W przypadku jazdy próbnej nie może być hałasu uderzeniowego ze skrzyni biegów, bez podświetlenia tablicy rozdzielczej, bez biegu jałowego lub jazdy po drodze. Starsze modele z silnikami wysokoprężnymi pierwsze sześć T D I i drugie zero T D I mają problemy z przeciekającymi pompami wody. Problemem jest słaba jakość elementów uszczelniających. Błędy na karoserii. Występuje również problem częstego przedostawania się wody do świateł przeciwmgielnych. W przypadku wersji kombi wycieraczka tylna zostanie wyłączona. Niektórzy właściciele zgłaszają problemy z działaniem urządzeń nawigacyjnych, które od czasu do czasu się zawieszają. W niektórych seriach występują problemy z przełącznikami zasilania szyb bocznych. Odbiór radia jest często słaby. Indywidualne problemy z awarią systemu start i stop. Problem rozwiązuje się poprzez wymianę baterii i lub przeprogramowanie. Serwis W Passat B siedem. Pasek rozrządu należy wymieniać w następujący sposób. Silniki pierwszy sześć T D I i drugie zero D A mają interwały sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Silniki benzynowe pierwsze cztery T S I, pierwsze osiem T S I i drugie zero T S I, E A osiemset osiemdziesiąt osiem mają tak zwany bezobsługowy łańcuch.
Pomimo tak zwanego statusu bezobsługowego zaleca się profilaktyczną kontrolę stanu łańcucha i wymianę w razie potrzeby. Filtr paliwa ma przepisany interwał wymiany sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Sprzęgło Haldex ma taki, ale zaleca się wymianę oleju co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Taki sam interwał wymiany oleju jest również zalecany dla skrzyni biegów D S G, ponieważ sprzyja on dłuższej żywotności sprzęgieł i mechanizmu. W przypadku wymiany oleju silnikowego dostępny jest stały interwał serwisowy, kod Q G O, Q G dwa, wynoszący trzydzieści tysięcy kilometrów lub dwa lata, lub zmienny interwał serwisowy Long Life, kod Q G jeden, który wskazuje wskaźnik na desce rozdzielczej. Olej silnikowy do silników benzynowych musi być zgodny z normą V W pięćset cztery zero zero lub co najmniej pięćset trzy zero zero. W przypadku silników diesla V W pięćset siedem zero zero. Pomimo odstępu między wymianami oleju silnikowego przez producenta, zaleca się wymianę oleju maksymalnie do dwudziestu tysięcy kilometrów, ale najlepiej co piętnaście tysięcy kilometrów po jednym roku. Świece zaleca się wymieniać co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów w silnikach benzynowych. Co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów zaleca się również sprawdzenie stanu paska pomocniczego. W przypadku zakupu pojazdu z niejasną przeszłością lub z przebiegiem powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów zaleca się, a szczególnie w przypadku silników T S I, F S I czyszczenie miski olejowej i naczyń ssących pompy oleju. Zatkany zbiornik ssący pompy oleju prowadzi do niższego przepływu, ciśnienia oleju smarującego, co negatywnie wpływa na działanie hydraulicznego napinacza łańcucha, szybsze holowanie, a tym samym zwiększone ryzyko przeskakiwania i uszkodzenia silnika, ograniczoną funkcję podnoszenia zaworów hydraulicznych, przyspieszone zużycie zaworów i głowicy cylindrów, ograniczone smarowanie turbosprężarek i samego silnika, szybsze zużycie.